Skarby cywilizacji to przepiękna seria albumów doskonałych na nagrody na zakończenie roku szkolnego dla uczniów szkół średnich. W tej serii ukazało się kilka książek i oto one. Miasta świata, Góry świata, Katedry i kościoły świata, Muzea świata, a także Stolice Europy, Stolice świata oraz Zabytki techniki w Polsce. To, co łączy całą tę serię, jest to duży format książek A cztery plus. Dodatkowo wewnątrz znajdą Państwo mnóstwo ciekawych informacji. Jak już Państwo zauważyli, seria jest bardzo bogata i tak naprawdę poświęcona różnym tematom. Także w zależności od tego, jakie książki Państwo wybiorą, znajdą tam różnorodne informacje. Na przykładzie Miast Świata mogę powiedzieć, że wewnątrz znajduje się, znajdują się informacje dotyczące historii miasta, położenia, najciekawszych obiektów, zabytków, y, takich informacji przydatnych dla turystów, czy też różnorodnych ciekawostek. Każda z książek została wzbogacona bardzo ciekawym materiałem zdjęciowym. Są to przepiękne, duże, niekiedy całostronicowe zdjęcia. Ja pokażę teraz kilka z-, ze zdjęć. Także ciekawe, ale nie za długie teksty, uzupełnione przepięknym materiałem zdjęciowym. To jest to, co wyróżnia te książki. Myślę, że, y, będą one, y, piękną pamiątką dla uczniów, ale też zawsze warto po nie sięgnąć i dowiedzieć się czegoś ciekawego o nowych miejscach. Dodatkowo wspomnę, że w naszym sklepie internetowym do, znajdą je Państwo w doskonałych cenach i również podaję adres naszego sklepu internetowego w w w kropka księgarnia myślnik tuliszkow kropka p l. Tam znajdą Państwo wszystkie książki prezentowane na naszych filmach i zapraszam serdecznie do odwiedzenia naszego sklepu i zakupu książek.